Pacanowie kozy kują, jak to mówią. Pacan, ty pacanie. Zapraszamy. Tutaj gościu nie wiem co robi pod tym koniem. Tutaj koziołek, matołek. Dobra, lecimy dalej tą jamaszką. Dobra, troszkę offroadu będzie teraz. Jadę lasem. Tak, moje zawieszenie coś tam stuka, nie wiem. Drogi już nie ma, zobaczcie. Na mapie koniec drogi, ale jedziemy. Sztywno. Uhu. Tutaj ziemie są, o kurde, piaskowe. O, jaka tu jest górka. To ja bym tu moim punciakiem przejechał. Kiedyś może przejadę tu puntem. O, żuberek leży. Nagrywa się. Wow, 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 wow. Ciekawe, czy da się. Może bym, kurde, troszkę zabuksował. Da się. Wow, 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 wow. Prawie wyglebiłem, ale jest git. Ale fajny lasek, kurczę. Trójeczka i krajem lecimy. Stuka mi coś. Nie wiem, czy to zawieszenie w tył, czy zawieszenie, ale kurde, chciałbym to wyeliminować. Ała. Ale kurde, fajnie. Trybuna, o kurwa. Nie wiem, czy to jest do końca bezpieczne.
O bracie. To była ostra akcja. Krówki, hej. Dobry. Popatrzcie, jak supa tu zwaliły, ty. Trzeba go naprostować, co? Granica państwa. Słoweńsko. I cyk, Słowacja. Już inna droga. Tutaj też coś tu, kurde, wiatry. Kurowskie siedlo. Tutaj nie wiem, co tu jest. Kurowskie sedlo. Słoweńsko, dobra. Jedziemy do takiej jednej miejscowości i wracamy. Chyba tak, no. Dobra, dojechałem moim motorkiem do Rychwaldu. Zobaczcie. Czemu Rychwald akurat? Bo ja mieszkam w Rychwałdzie. A to jest gdzieś na Słowacji. Niedaleko mam. 100 km chyba od domu. Takim właśnie akcentem zakończę mój dzisiejszy odcineczek. Jeśli się Wam podoba, jeśli się Wam podobał ten odcinek, to łapka w górę, subskrypcja i siemanko, siemanko, cześć.